Witam. Dzisiaj przedstawię Wam, jak zrobić zadanie z ciągu geometrycznego. Żeby zacząć to zadanie, najpierw muszę Wam wytłumaczyć, co to tak naprawdę jest ciąg geometryczny. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w kasynie i będziemy zawsze wchodzić all-in. I w momencie, w którym wygramy, będziemy mieli dwa razy więcej niż to, co włożyliśmy. Załóżmy na początku, że mamy sto złotych. Wkładamy i w ten sposób dostaniemy dwieście. Tak? Czyli pomnożyliśmy naszą kwotę razy dwa. Następnie znowu wkładamy nasze dwieście i mnożymy razy dwa. I dostajemy czterysta. Następnie znowu wkładamy nasze czterysta, mnożymy razy dwa i mamy osiemset. To jest właśnie ciąg geometryczny. Nasze sto to jest nasz wyraz początkowy, czyli A jeden. Nasze dwa to jest nasze Q, czyli jakaś stała wartość, przez którą będziemy mnożyć nasz początkowy wyraz, żeby uzyskać następny. Czyli jeżeli teraz mamy dwieście, to to będzie nasze A dwa. Czyli nasze A dwa, jeśli pomnożymy razy nasze Q, to dostaniemy A trzy. A jeżeli nasze A trzy pomnożymy razy nasze Q, to dostaniemy A cztery. W ten sposób można zauważyć, że tak naprawdę, żeby policzyć jakiś wyraz, wcale nie są nam potrzebne te poprzednie. No bo skoro my i tak wiemy, o ile będziemy, o ile będzie wzrastać nasza wygrana, to my jesteśmy w stanie z samego A jeden i z samego Q policzyć dowolny wyraz, jaki chcemy. Czyli jeżeli zakładamy, że na początku mieliśmy sto złotych, a chcemy uzyskać wyraz czwarty, czyli A cztery, czyli możemy po prostu pomnożyć nasze sto złotych razy dwa, następnie znowu razy dwa i następnie znowu razy dwa. Czyli tak naprawdę nasze A cztery to jest A jeden razy Q razy Q razy Q, czyli inaczej A jeden razy Q do potęgi trzeciej. Wróćmy teraz do naszego zadania. My mamy dwadzieścia siedem, mamy dziewięć i a minus jeden. My wiemy, że żeby otrzymać z dwudziestu siedmiu dziewięć, musimy podzielić przez trzy. I to jest nasze Q. Czyli nasze Q może być też zapisywane jako podzielić przez jakąś cyfrę. Czyli to jest nasz pierwszy wyraz A jeden, to jest nasz drugi wyraz A dwa, a to jest nasz trzeci wyraz A trzy. I nasze A trzy będziemy mogli dostać pomno-, poprzez pomnożenie naszego wcześniejszego wyrazu razy Q.
Czyli wyjdzie na to, że my nasze A dwa podzielimy przez trzy i dostaniemy w ten sposób A trzy. Czyli skoro nasze A dwa było dziewięć, to dziewięć podzielić przez trzy da nam trzy. Znaczy to, że właśnie A trzy będzie musiał być równy trzy. Czyli A minus jeden musi być trzy, znaczy to, że A musi być cztery. Zapraszam Was również do obejrzenia kolejnych odcinków, zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Zachęcam również do zapoznania się z platformą EduMatura, która przygotuje Was nie tylko z matematyki, ale również z innych przedmiotów.